Czego sobie życzymy w tym sezonie? Czego sobie życzymy na stulecie Disneya?
Żeby życzenie się udało.
Więcej oryginalnych produkcji. <laughs>
Których dostajemy w ostatnich latach cały czas oryginalnych animacji pełno.
Dokładnie, dokładnie.
No, poczekajcie kilka lat.
Cześć, witajcie w Hype Trainie pociągu do popkultury. Ja jestem jak zwykle z Natalia, a ze mną są dzisiaj Jacek i Radek. I omówimy wam pierwszy zwiastun serialu, serialu, filmu animowanego Wish od Disney
Tak.
Oj, Natalia, chyba, chyba będziesz użyczać budżetu w Walt Disney Animation Studios,
Animated Studios.
<laughs>
bo seriale takiej jakości to kosztują. W
Tak.
Nie, filmu, film.
sensie nie wiem jakiej jakości będziemy dopiero oglądać ten
Przy...
Tak, bo my się nie
Mhm.
zwiastun.
widzieli. Słyszeliśmy, że to ma być jakieś połączenie dwa D z trzy D, ale jeszcze nie widzieliśmy tego zwiastunu, więc nie wiemy.
dwa D, trzy D, czy właśnie jakie, to tak może przed zwiastunem, spodziewacie się czegoś takiego jak Ala było w Kocie w butach? Coś takiego w Spider-Verse?
Znaczy ja widziałem poszczególne kadry, więc się nie wypowiem, nie będę wam spoilerować, bo wie, wiem jaka to będzie animacja.
Aha.
Oglądaliśmy e, informacje z D dwadzieścia trzy Expo, więc przekonajmy się na własne oczy, jak to
Tak.
Okej.
tak naprawdę w praktyce wygląda, bo to wiadomo, efekt może być różny.
Dobra.
Wszyscy eksperymentują. Spider-Verse, znaczy nie wiem, czy koniecznie Spider-Verse zaczęło ten trend, ale najbardziej upowszechniło ten nowy nurt animacji kinowej. Inni podłapują. Disney? Zobaczymy. Gotowi?
Tak.
Tak.
trzy, dwa, jeden, start.
Hmm.
Czy wiesz, że istnieje kraina, w której spełniają się życzenia?
Ważny film, bo to jest taki core stulecie Disneya. Tak, mhm, tak, Natalia.
Mhm.
Gdzie nawet najskrytsze marzenie może zmienić się w
Zaraz, co?
Hmm?
rzeczywistość.
What? Jaki dziwny styl animacji.
Hmm.
A gdybym powiedział ci, że ty też możesz tam trafić?
E, jednocześnie w tła, so, tła wydawały się, jakby były namalowane, ale tak
Wystarczy tylko poprosić
Hmm.
nieruchomo
Hmm.
odpowiednią osobę,
No.
totalnie.
czyli mnie.
Jak w Shreku trochę.
Zobaczcie, no tło wygląda jak dosłownie, jakby tam nie było głębi, jakby to był, jakby to były jakieś namalowane obrazy.
O Jezu. Tak.
Ale wiecie co?
No.
To jest ciekawe. Aż się nie mogę, poczekajcie, <laughs> aż zapomniałem się skupiać na wszystkich innych elementach tego zwiastuna.
Ojej! Ty, co to było?
No, gwiazdka z nieba, która żyje, która istnieje.
O.
O.
Czekaj, zwariowałeś? Pochorujesz się od tego.
Dobra, jestem kupiony, jeśli chodzi o, te, o ten styl. Jestem chyba kupiony.
Bardzo mi się pochoda, podoba też bohaterka, tak wizualnie.
<laughs>
Jest świeży, znaczy jest poniekąd świeży, jeśli chodzi o styl, ale mamy
Patrzę w gwiazdy, szukam tam.
Będą piosenki!
księżniczkę Disneya, mamy piosenki, mamy zwierzęcego sidekicka.
Na pewno jeszcze nie raz
Co jeszcze? Musi być główny jeden złol, jak zawsze jest.
Uuu, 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 wszystkie, wszystkie filmy, wszystkie filmy.
przyjdzie mój czas.
To na pewno, to na, on, on na pewno będzie złolem, ten gość, którego gra Chris Pine.
Histo, czyli że wiek, że, że są tak.
To jest
Już wiem, że te piosenki będą genialne.
Życzę sobie
Ale nie zobaczyliśmy twarzy tego księcia, co nie?
Hmm.
więcej mieć niż tylko sny.
Hmm.
Dobra.
Ogólnie było widać to, co ja podkreślę w trakcie. Widać, że Disney wierzy w ten film. To, co było mówione od samego początku, to ma być film na stulecie Disneya. Jak sami widzieliście, ile tu było animacji przytoczonych w tym, w tym filmie. Nie były tylko animacje z ostatnich, oni nawet Kopciuszka przytoczyli w tym zwiastunie. E, oni liczą naprawdę bardzo na to.
Es, e, dzwonnika z Notre Dame, bo w sumie to ona trochę taka esmeraldowa, jeszcze z tą kozą.
E, no, ale, ale, to znaczy, ale tak fabularnie, tak fabularnie to widzimy o tym, że będziemy mieli księżniczkę, która nie będzie do końca księżniczką, co tak jakby w przypadku Disneya nie ma jakiego problemu, czy to jest księżniczka, czy nie jest księżniczka, i tak to jest księżniczka, bo śpiewa i wiadomo, Ralph Demolka nam to już wytłumaczył
Tak, wiadomo.
Znaczy jakby książ, ona może być księżniczką, a nie być jednocześnie księżniczką, bo nie dostanie statusu księżniczki, więc jakby...
ostatecznie. Dokładnie, dokładnie.
Tak, jasne.
Tak, więc, no ale pomijając tą tak jakby oprawę graficzną, to tak fabularnie wygląda ładnie, fajnie, spoko.
Ale ta muzyka brzmi świetnie, ja już wiem, ja już czuję moim uchem, że te piosenki będą chwytliwe i będę je śpiewać przez najbliższe parę lat do następnego hitu Disneya, który będzie miał chwytliwe piosenki.
Mhm. Szczerze, niczego innego nie oczekuję po filmie animowanym Disneya.
Tak, musi być, muszą być, muszą być. Encanto pokazało.
Jest to tak oczywistość.
E, tak, właśnie, właśnie to jest dla mnie śmieszne, czasami mówią, Disney już żadnych filmów obecnie dobrych nie robi, a potem cały czas śpiewają, nie mówimy o Brunie, nie, nie, nie.
Tak, totalnie oryginalna animacja, która jakby każde inne studio jakby się podjęło tematu, to mogłoby paść na twarz, szczerze powiedziawszy. A Disney potrafi w takich, no jest marką na tyle samą sobie, że potrafi niektóre produkcje wyrzucić, wypompować mocniej, ale no niektóre czasami, jeśli koncept gdzieś się różni od tego, czego oczekuje publika, mogą też po prostu paść gdzieś po drodze.
Tak. A,
Ale co uważacie o tym stylu animacji?
Jest y, fantastyczny, przykuwa oko i tak jak miałeś ty, przez pierwsze powiedzmy pięć sześć sekund miałam y, problem przyzwyczaić się do tego, co dzieje się na ekranie i dopiero jak teraz sobie drugi raz oglądam ten zwiastun, to łapię, co tam przez te pierwsze parę sekund się dzieje, bo mnie trochę to wybiło z rytmu.
ale to jest, ale wie, tak, ja się w ogóle z...
A poza tym mam wrażenie, przepraszam, że ci tylko Radku przerwę, że do momentu pojawienia się tej gwiazdki jakby i tego życzenia, to ten styl animacji też się zmienia trochę, że tutaj też będziemy mieli taką płynność tego stylu animacji. Nie wiem, czy też macie takie wrażenie.
Nie, mo- może po prostu mi się wydaje, że to bardziej w związku z tym, że mieliśmy trochę innego typu ujęcia pod koniec, ale ta animacja to jest, ma naprawdę ciekawy wygląd. To jest takie, przez to, że to jest takie połączenie trzy D z dwa D, ale trochę inne niż mieliśmy do tej pory, to to wygląda jednocześnie trochę akwarelowo, czasami nawet wygląda trochę plastelinowo. Też takie mam dziwne odczucia na niektórych ujęciach i to jest takie...
Wiecie, wiecie jak to wygląda? Nie, bo ja właśnie z jednej strony jestem poniekąd zachwycony tym, że wpadli na coś nowego i wiem, że to w to będzie pompowane miliony dolarów i to będzie finalnie wyglądać dobrze, aczkolwiek z jednej strony mam takie, okej, dlaczego te tła są takie stałe? Dlaczego, dlaczego czasami niektóre kadry wyglądają tak płasko? To wygląda trochę, jakby to całe miasto było zamknięte w jednym wielkim devolium i był dookoła jego zbudowany ekran, na którym się wyświetla jeden obrazek niskiej jakości w P N G.
Jezu.
A zobaczcie to.
Ale to wiesz, wiesz o co chodzi, bo oni w ten sposób, ale właśnie czy to ostatecznie wyjdzie, mogą nawiązywać do klasycznych produkcji Disneya.
<laughs>
Klasycznych produkcji Disneya, które w związku z ograniczeniami y, produkcyjnymi, tak jakby powiedzmy przed latami dziewięćdziesiątymi, one musiały mieć stałe tła, ponieważ tła...
Tak. O to chodzi, Radku.
Yy, tak, ale od razu...
Tak, y,
Trafiłeś w sedno tego.
tak.
Tak, od razu mi się właśnie skojarzyło z jakąś Śnieżką, czy, czy z Piękną i Bestią tą pierwszą.
Tak, bo mi się nawet pierwsze ujęcie, jak sobie popatrzycie na pierwsze ujęcie, to mi się skojarzyło z tym ujęciem w Pinokio, które zawsze było pokazywane jako tak jakby przykład tej technologii, co Disney wymyślił z wieloma różnymi
Ta, tak, tak, no. Jak z Pięknej Bestii. Tak.
Mhm.
planami.
Tak, dokładnie, to multiplane kamera. Ta, dokładnie tak, masz rację, Radku. To wygląda tak, jakby w tle było jedno tło, te budynki z przodu były na innych różnych warstwach, pomimo tego, że to wszystko jest animacja trzy D i pamiętajmy, że pomimo tego, że wszyscy piszą, że Disney musi wrócić do animacji dwa D i chcieliby zobaczyć film dwa D na dużym ekranie. Ja też bym chciał zobaczyć, ale filmy trzy D sprzedają się lepiej. No sorry, taka jest prawda.
Taki jest klimat.
I takie są, takie są tendencje rynkowe. Aczkolwiek tutaj myślę, że Disney znalazł świetne połączenie tych dwóch wariantów.
Ale tak, ale właśnie ja mam obawy odnośnie tego filmu y, takie, że czy Disney nie będzie chciał za dużo rzeczy naraz ugrać. To znaczy, czy przez to, że że robią taki film dość nietypowy na razie z tego, co widzimy, przynajmniej pod względem wizualnym, na stulecie Disneya, też pod względem tym wizualnym, co być może właśnie nawiązuje do, do jakichś starych rzeczy, czy to wszystko się ostatecznie ugra?
Mhm.
Czy to po prostu zagrzeje?
Wiesz co, ja na początku miałem takie wątpliwości trochę jak Natalia miała przy y, pierwszych zwiastunach Kota w butach. Albo takie po, po pierwszych spostrzeżeniach na temat animacji, czy to nie będzie wyglądać zbyt tanio, czy nie będzie tutaj...
Tak.
No bo Disney jednak w ostatnich latach, pomimo jakby brnięcia w te animacje trzy D, to znaczy pomimo, w sumie dzięki temu, że brną w te animacje trzy D, przyzwyczaił nas do bardzo wysokiej rozdziel, to czy nie rozdzielczości, wysokiej y, gęstości, jakości i w ogóle wszystkiego była masa.
Jakości.
I według mnie to jest ciekawe podejście do tematu stylistyki filmów Disneya, I dzięki temu czuję, że okej, dostałem w mordę czymś świeższym, czymś ciekawym, czymś, co może się wyróżniać i co nie będzie po prostu dobre dla bycia prawie że fotorealistyczne, ale jednak z zachowaniem jakiegoś własnego stylu.
Tak, znaczy według mnie ostatnio widać w ogóle w Disneyu, też w Pixarze, że jednak, jednak doszliśmy do jakiegoś maksimum w Toy Story cztery i widać o tym, że od tego już idziemy tylko w dół, ale może to jest właśnie dobra droga, że czasami trzeba...
Ale to, to, to tak się wydaje, bo Disney za każdym, Disney i Pixar za każdym razem, jak się wydaje, że dobrnęli już do maksymalnej, do maksymalnego poziomu te, tej jakości, tej gęstości swoich efektów, to oni pokazują, że oni mają jeszcze inny pomysł na to.
Do, dobrze, teraz mi się przypomniało, że powiedziałem o Toy Story cztery, a potem mieliśmy na przykład Co w duszy gra. Rzeczywiście mieliśmy też świecie w świecie dusz, które były takie animowane inaczej, ale mieliśmy też świecie w świecie realnym, które były, były tak samo fotorealistyczne, albo nawet bardziej yy, niż, niż Toy Story cztery, więc no.
Świetne. W lipcu Między nami żywiołami, który już po zwiastunach widać, że te, ta animacja tych postaci jest zupełnie...
Jest tania, jest tania, jest... <laughs> Nie, nabijam się oczywiście.
Tak, jasne, Radek. Oczywiście mnie nie sprankujesz tym. Więc ja jestem już poniekąd zaczarowany tym. To jest najbliższe animacji dwa D na dużym ekranie od Disneya, co możemy dostać w, w obecnej ekonomii.
Ja jeszcze tylko chcę dodać, że Asha jako księżniczka jest śliczna. Już mi się strasznie podoba.
To jest poniekąd bardzo... Zapowiada się na bardzo stereotypowy film Disneya, ale jaki film ma celebrować stulecie tej firmy?
To co, może teraz nagle wstawimy do tego Cameo Fest, żeby, żeby było fantastycznie.
Ja myślę, że to będzie taki nienachalny cameo fest. Tak samo jak widzimy w tym zwiastunie, że gdzieś tam nawiązujemy i tacy naprawdę hardkorowi fani animacji Disneya będą wyłapywać te nawiązania do animacji, czy sprzed
Tak.
Kurczę.
lat, czy tych ostatnich, ale ja myślę, że to nie będzie takie, patrzcie, księżniczka Disneya w multiversum, ob, multiversum baśniowości.
Ale ona w ogóle, ta księżniczka, znaczy w ogóle ta księżniczka, ja tak na nią patrzę i wiecie, tak jakby każdą księżniczkę Disneya mamy i ona, one nie są do siebie w żaden sposób podobne, jakby każda, a tutaj na tą patrzę i tak widzę trochę Pocahontas, trochę Mulan, yy, trochę, trochę Elzę,
Jezu, czy, czy jak popatrzysz sobie na, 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 na Roszpunkę i na Elzę, to nie są podobne?
trochę Roszpu, to, trochę Tianę. Po prostu tutaj jest tak strasznie dużo, ona ma z różnych postaci w sobie, ale tak strasznie mi się podoba. Ma piegi, ma piegi jak Merida.
Chyba o to chodzi.
Nie wiem, tu jest po prostu...
To, to
Ach,
Zapomniałem, że Merida jest
film Pixara.
nie wiem, ja jestem zachwy-, ja jestem, powiem nie, ja jestem, powiem wam, że
księżniczką Disneya. Też jest księżniczką
A,
jestem...
Disneya.
technicznie, no tak, rzeczywiście jest. Ja widzę komentarze na YouTubie. Oryginalna historia od Disneya? Wow, czekałam na to od kilku lat. Już ludzie komentują, ej, ale wiesz, że od kilku lat dostajemy same oryginalne filmy animowane od Disneya.
Tak, tak.
Tak, nie zapominajcie o tym, ja powtarzam, za każdym razem potwier- podkreślam to.
A czasem dostajemy jakiś remake.
Pamiętajcie o tym czasie oryginalnych animacji cały czas, bo za kilka lat będzie powiedzmy kilka więcej sequeli i wszyscy znowu będą narzekać, że Disney robi same sequele, co nie jest prawdą.
Oczywiście, że nie.
To co?
Ciekawe.
Czekamy, pewnie jakieś kolejne zwiastuny dostaniemy w międzyczasie, a wy oczywiście możecie w komentarzach i na Discordzie napisać, co sądzicie o tej produkcji.
Bardzo. Po więcej naszych reakcji zostańcie z nami w Hype Trainie. Do zobaczenia. Cześć!